Brawo! Puść tak! Idziesz, Daniel, sam! Nie! Ekstra zagrał!
Trochę nastrzelałem, ale też tam z dwie zmarnowałem może, no ale moim zdaniem było w miarę dobrze, tak.
Jakbyś się przedstawił kibicom, trenerom, gdzie grasz, na jakiej pozycji, ile masz lat, żeby usłyszeli o tobie nie tylko tutaj podczas tego meczu, ale też...
Mam, mam, jestem rocznik dziewięć sześć i do, do tej pory grałem w Anglii. No i bardzo dobrze mi szło, ale teraz miałem rok przerwy, bo miałem problemy z klubem, zmianą z klubów, no, no i tak ro, rok minął i nie grałem cały rok. No i teraz zobaczymy, czy może w Polsce, może znowu w Anglii coś będzie.
A twój cel, twoja ambicja na ten sezon taki prywatny to jest, w której lidze się znaleźć, załóżmy? Co, co, co zrobić?
Jak, jak, jak najwyżej mogę, to tak będę się starał.
A twój status, jesteś wolnym zawodnikiem, tak?
Tak, tak, teraz jestem już wolny. <laughs> Przed sześć miesięcy temu nie, no ale teraz już tak.
Tak, idziesz, Daniel!
Ekstra! Tak, mocniej! Brawo, Daniel!
Tu trafiłeś, skąd, skąd przyjechałeś? Przedstaw się krótko kibicom i trenerom.
E, przyjechałem ze Szczecina, występuję w czwartoligowym klubie w Hutniku. Wczoraj przyjechałem pociągiem, przespałem się i dzisiaj stawiłem się na stadionie.
Ciężko się pokazać, jak jest czterdzieści stopni w cieniu?
E, no na pewno pogoda ciężka jest, no ale tu każdy chłopak z nas miał taką pogodę, także nic, po prostu przyjść i dać siebie sto procent.
Twój cel na nowy sezon, taki prywatny, niedrużynowy, ambicja?
E, na pewno znaleźć klub, ligę wyżej, może dwie nawet.
Powiedz jeszcze, ile masz lat, na jakiej grasz pozycji?
E, mam dziewiętnaście lat, występuję na pozycji lewego obrońcy.
A jak Ci się podobał mecz? Kogoś tutaj można było wypatrzyć ciekawego?
No myślę, że pogoda przede wszystkim dzisiaj na pewno nie dopisała na to, aby tutaj yy, można było zobaczyć jakiś bardzo wysoki poziom i, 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 i wysokie tempo, ale na pewno niektórzy zawodnicy, myślę o takiej czwórce tutaj zawodników, którzy pokazali się z dobrej strony.
Na co Ty zwracałeś uwagę, patrząc na, na zawodników? Na jakieś umiejętności indywidualne, na poruszanie się?
No na pewno w jaki sposób operują piłką, jak szybko podejmują decyzje, jak reagują po stracie piłki, czy nie boją się podjąć ryzyka, tak, w momencie, kiedy, kiedy zawodnicy są, są właśnie w posiadaniu. Jeżeli chodzi o przednie formacje, no to jak właśnie poruszają się w, w ataku, no bo dzisiaj o grze obronnej no nie można za dużo, za dużo powiedzieć, chociaż wynik jest osiem jeden, no to, to, to na pewno nie stała z obu stron na, na wysokim poziomie, a wydaje mi się, że też nie było takiej potrzeby, bo zawodnicy dzisiaj z racji tej pogody troszeczkę niemrawo się ruszali.
Jak to się stało, że ta inicjatywa trafiła do, do, do Ciechanowa? Długo trzeba było prezesa namawiać.
Nie no, prezesa w ogóle do takich inicjatyw nie trzeba namawiać. Prezes reaguje natychmiast, <laughs> mówiąc prezes o sobie. Rzeczywiście jesteśmy nastawieni bardzo pozytywnie na wszystkie tego typu przejawy, jakkolwiek by się one i skądkolwiek nie zdarzały. Sami jesteśmy inicjatorem wielu takich eventów i spotkań, może no nie na tym poziomie i nie z takim zaangażowaniem w miarę naszych możliwości. Dlatego cieszy nas ta współpraca i od razu zareagowaliśmy bardzo pozytywnie.
Kogoś się udało wypatrzeć, nie będę pytał o nazwiska, ale był ktoś ciekawy na boisku?
dwudziestu dwóch ciekawych zawodników dzisiaj na boisku biegało, a przy zmianach to dwudziestu czterech, z tym, że dwóch było naszych już <laughs> tutaj, którzy u nas grają i trenują naszych młodzieżowców. Nie, bardzo fajny mecz przy tej pogodzie i przy tej temperaturze, to naprawdę szacun dla chłopaków, że wybiegali to wszystko do końca te dziewięćdziesiąt minut, ale kilka ciekawych postaci tak, zdecydowanie.
Jak to się stało, że ty też masz szansę trafił do, do Ciechanowa, czy jesteś zadowolony z poziomu piłkarskiego?
No, z poziomu widowiska na pewno jestem zadowolony. E, mimo tego, że pogoda była jaka, jaka była. E, mieli <laughs> piłkarze lekką Afrykę zgotowaną w Ciechanowie. Dlaczego akurat tutaj? Chcemy przyciągnąć przede wszystkim ludzi, skautów, e, do mniejszych miejscowości, czyli tam, gdzie ci chłopcy tak naprawdę grają na co dzień, bo oni nie grają w wielkich e, miejscowościach typu Białystok, Kraków, oni grają przeważnie w jakichś e, miejscowościach mniejszych typu Pińczów, właśnie Ciechanów, bądź Przasnysz, tak? W małych, w małych ośrodkach miejskich, a bardzo mało ludzi tam zagląda i chcemy zmusić ich w jakiś sposób, żeby, żeby zaglądali właśnie do takich ośrodków poprzez, poprzez organizację naszego projektu w mniejszych, w mniejszych miejscowościach.